Tu i teraz.
A w naszym studiu wiceburmistrz Rembertowa Arkadiusz Piotrowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Witam serdecznie. Za moimi plecami wielki krzyż. Czy to pana w jakiś sposób kłopocze, obraża, czuje się pan niekomfortowo?
W, w żadnym stopniu.
To po co to rozporządzenie Rafała Trzaskowskiego? Jak pan je ocenia?
Myślę jako praktykujący i wierzący katolik, że to zarządzenie prezydenta, które w ostatnich dniach się ukazało, jeszcze szczegółowo nie analizowałem, wpisuje się w realizację postanowień Konstytucji i ustawy o gwarancji wolności tutaj sumienia i religii, że państwo polskie jest państwem świeckim i z perspektywy każdego obywatela kwestie, urząd powinien być neutralny, bezstronny jako instytucja. I biorąc pod uwagę to zarządzenie, tam mamy szesnaście zaleceń i skupianie się jakby na, na tym zarządzeniu ma pokazać jakby bezstronność w wielu aspektach.
A teraz tak nie jest?
Tak jest i z perspektywy i, i właściwie to praktyka pokaże, jak będziemy podchodzić do, do realizacji tych zaleceń.
No właśnie. A tu się z panem nawet bardzo zgodzę, dlatego że to, to, to ten dokument jest napisany tak ogólnie, że tak naprawdę można go zinterpretować w jedną i w drugą stronę.
W związku z tym, patrząc na sytuację różnych mniejszości i podejście do, do tych praw i praw mniejszości, myślę, że powinniśmy jako często członkowie różnych większości brać pod uwagę właśnie też odbiór władz publicznych przez mniejszości. I ze względu na to, co się dzieje wokół nas, szczególnie te ostatnie wydarzenia na Słowacji, musimy brać pod uwagę, że każdy obywatel, idąc do urzędu, powinien czuć się w urzędzie jako neutralnym i żeby to nie skłaniało do, do skrajnych zachowań, a biorąc po...
No ale czy krzyż powoduje skrajne zachowania?
Nie, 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 nie mówię, że krzyż powoduje, tylko tam jest szesnaście zaleceń, które mają doprowadzić do y, tego, że urząd będzie y, jakby równo traktował wszystkich obywateli.
No to ja tylko zadam znowu pytanie, czy teraz tak nie jest? To po co to zarządzenie?
Jest i y, y, tak jak ja odczytuję to osobiście jako realizację postanowień Konstytucji w tym zakresie o neutralności i świeckości Rzeczypospolitej Polskiej. Jako katolik wierzący i praktykujący, tak jak już powiedziałem, nie widzę tu żadnych zagrożeń.
W każdym razie opinie są różne na temat tego zarządzenia. To, co łączy, to święto Rembertowa, bo tutaj mnóstwo atrakcji zostało przygotowanych. Wydarzenie dwudniowe. Będzie można je spędzić aktywnie, ale także też tak uczestnicząc na przykład w roli obserwatora albo słuchacza koncertów.
Tak, znaczy, proszę Państwa, rozpoczęliśmy słoneczny weekend świąteczny w Rembertowie. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Warszawy na święto Rembertowa już jutro od dwunastej do dwudziestej drugiej w, w ramach akcji Aktywny Rembertów. Część sportowa w niedzielę od dwunastej do dwudziestej drugiej. Część Rembertów się bawi i zapraszamy wszystkich mieszkańców na kilkanaście atrakcji. W sobotę mamy wydarzenia sportowe i przede wszystkim odbędzie się turniej boksu olimpijskiego o Puchar Burmistrza Dzielnicy Rembertów. Jest to wydarzenie, w którym weźmie udział yy, no, sporo najmłodszych yy, tutaj adeptów tej dyscypliny, dzieci i młodzieży z różnych grup wiekowych, z klubów bokserskich działających na terenie całego kraju. Turniej jest rozgrywany w pełnowy-, na pełnowymiarowym ringu pod gołym niebem. Może to być ciekawa atrakcja. Dodatkowo w sobotę zapraszamy mieszkańców na tutaj bieg na orientację w ramach turystyczno-rekreacyjnej imprezy na orientację i inauguracja tutaj trasy Trino w Rembertowie. Też jest to otwarta impreza, do stu pięćdziesięciu osób może się zapisać. I trzecia aktywność ciekawa, jakby zawody siłowe w wyciskaniu sztangi, leżąc i w martwym ciągu, też o Puchar Burmistrza, też otwarta rywalizacja, bezpłatna, można się zapisywać. Wszystkie szczegóły o wydarzeniach sobotnich na Facebooku. A o wydarzeniach niedzielnych, tam kiedy będziemy bawić się, gwiazdą wieczoru będzie Kaja, ale od dwunastej też szereg atrakcji i mamy koncerty, występy sceniczne różnych grup rembertowskich. Będziemy mieli premierę naszej gry planszowej Rembridge, czyli naszego, naszej maskotki w postaci dzika. Pierwszy raz się pojawi na naszych terenach rekreacyjnych w formie tutaj maskotki. I szanowni mieszkańcy, pogoda będzie piękna. Nikt nam tego nie zabierze i mam nadzieję, że spotkamy się i będziemy rozmawiać, bawić się i dyskutować o przyszłości Rembertowa.
Artura Orzecha mogliśmy ponownie słuchać w roli komentatora ostatniej Eurowizji, ale będzie można też go zobaczyć w Rembertowie, bo to on poprowadzi ten koncert.
Tak, dokładnie. Artur Orzech część swojej młodości spędził w Rembertowie, jest bezpośrednio tutaj, będzie jak u siebie.
Będzie u siebie.
Rok temu też to podkreślał. Mieszkańcy Poza tutaj panem Orzechem, także Gwiazda Wieczoru w sobotę, Robert Janowski też poprowadzi, będzie tutaj miał swój koncert od osiemnastej do dwudziestej drugiej Dom Kultury Rembertów w ramach inauguracji koncertu, w ramach inauguracji Art Festiwalu Rembertów, która już jest naszą akcją od wielu lat, właśnie będzie gwiazdą tego, tej, tej części naszej sobotniej imprezy.
Czy łatwo jest namówić taką gwiazdę jak Kaja do występu podczas święta Rembertowa? Bo tak mi się wydaje, że to jest taka artystka, dla której takie wydarzenie jak święto Rembertowa to nie jest mm, naturalne miejsce występowania. O, tak może to, to nazwę.
Dlaczego nie mam wrażenia? Jakby ja jestem przekonany, że
Co Rember, czym Rembertów przekonał? <laughs>
myślę, że Kaja występuje dla swoich fanów, dla, także dla mieszkańców Warszawy. Święto Rembertowa jest świętem Warszawy. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Warszawy na to wydarzenie i także wszystkich innych zainteresowanych. Mam nadzieję, że Gwiazda Wieczoru przyciągnie wielu mieszkańców i Kaja swój występ rozpoczynając o dwudziestej zapełni każdy zakątek naszych terenów rekreacyjnych przy Strażackiej, Róg Kordiana i tam wszystkich Państwa zapraszamy.
No i myślę, że nie tylko mieszkańcy Rembertowa pojawią się podczas właśnie tego koncertu. E, czy ten powyborczy kurz samorządowy już opadł? Bo sytuacja w Rembertowie jest taka, że nikt tam wyraźnej przewagi nie, nie zdobył. Czy udało się łat, w łatwy sposób dogadać? E, bo jednak ta polityka w samej dzielnicy to jest trochę coś innego niż w samej Warszawie, bo w Warszawie myślę, że już bardziej te szyldy polityczne biorą górę. A jak jest tak na poziomie dzielnicy? Czy ta układanka ogólnopolska ma duże znaczenie, żeby stworzyć stabilną koalicję w dzielnicy?
Ja jako członek Platformy Obywatelskiej patrzę na działalność publiczną z perspektywy każdego pojedynczego obywatela i zaspokojenia jego potrzeb i niezależnie od tego, w jakich drużynach działamy, najważniejszy jest mieszkaniec i czy to jest na poziomie dzielnicy czy Warszawy, myślę, że nasza perspektywa jest taka sama i w związku z tym to wynik wyborów ostatni pokazał, że ci, którzy są aktywni i działają na rzecz mieszkańców, uzyskują poparcie. Koalicja Obywatelska otrzyma osiem mandatów, inne komitety lokalne zaprosiliśmy do współpracy i dzięki temu utworzyliśmy stabilną koalicję. Już na pierwszej sesji jako jedna z niewielu dzielnic wybraliśmy zarząd dzielnicy.
Więc myślę, że samorząd Rembertowa ma się dobrze i jest w stanie poprowadzić sprawy mieszkańców Rembertowa i mieszkańców Warszawy we współpracy z prezydentem Rafałem Trzaskowskim ku poprawie jakości usług w Rembertowie.
A tak uważa wiceburmistrz Rembertowa Arkadiusz Piotrowski. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo za obecność w naszym studiu.
Dziękuję.